Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Ja nazywam się Wojciech Herra i witam Was serdecznie na co drugi, jak w co drugi piątek miesiąca. E, pewnie dzisiaj można powiedzieć na tym Power Walku, którego naprawdę nie chcesz e, robić, czyli takiego, takim Power Walku, który faktycznie jakby e, ewidentnie jest w atmosferze, która e, nie sprzyja e, spacerom, a mianowicie w padającym e, deszczu, w bardzo pochmurnej pogodzie i dużym, e, takim bym powiedział, niskiej chmurze, w związku z czym chciałem powiedzieć, że mgle, czyli mało widać, jest dżyż-dżyście. E, no to co? No to jest to również jeden z tych powerwalków, który na koniec dnia pewnie da bardzo dużo satysfakcji. Bo jak sobie pomyślę, że dzięki temu już od rana jestem na dworzu, em, spaceruję, czyli coś, co naprawdę by mi się nie chciało robić, chyba że miałbym psa, ale pewnie wtedy też bym go wypuścił tylko do ogrodu. E, no więc już Wam bardzo serdecznie dziękuję za to, że możemy rozpocząć i zacząć. E, ci, którzy są tutaj regularnie, wiedzą, że co drugi piątek miesiąca pojawia się Power Walk, w ramach którego e, rozmawiamy sobie na temat tak zwany niespodzianka. E, To, co jest charakterystyczne i ważne, to, że bardzo często ten temat jest również niespodzianką dla mnie. E, dlaczego? Nie dlatego, że się nie przygotowuję, tylko dlatego, że się przygotowuję przez całe dwa tygodnie e, do tego i staram się faktycznie jakby prowadzić to w takiej narracji pod tytułem e, Herowe podsumowanie dwóch tygodni. Czyli staram się znaleźć jednakże merytoryczny temat, który wydarzył się w ciągu e, ostatniego czasu i sobie o nim trochę e, porozmawiać. No i teraz mam takie wewnętrzne przekonanie, że e, ponieważ <laughs> przez ostatnie dwa tygodnie, w sumie trochę nawet nie wiem dlaczego, ale nie zadziało się jakoś dramatycznie e, dużo w moim życiu, a być może zadziało się, ale nie zauważyłem e, tych rzeczy. Być może też zadziały się takie rzeczy, które są bardzo istotne dla mnie, ale nie zawsze chciałem się z nimi dzielić z wami, za co was bardzo serdecznie przepraszam. To będą dwa tematy mniejsze. Pierwszy, pierwszy temat to, bym powiedział, nazwę go sobie taka trochę toksyczna pozytywność. Toksyczna pozytywność, czyli faktycznie element związany z e, ciągłym poszukiwaniem dobrych, dobrych stron w każdej jednej sytuacji, czyli e, always look on the bright side of life. I coś, co oczywiście fundamentalnie e, jest bardzo spójne ze mną i jest takim elementem faktycznie, który w dużej mierze pomaga mi, mam takie chyba wewnętrzne przekonanie osiągać sukces, ma przekonanie że pomaga mi cieszyć się e, życiem. Nawet faktycznie dzisiaj, jak wyszedłem, to ja właśnie sobie o tym <laughs> się uświadamiam. Przepraszam bardzo, to jest jakoś ten e, przemyślane, ale właśnie sobie to uświadamiam, że nawet jak wychodzę na zewnątrz i faktycznie no, pada deszcz i zamiast powiedzieć, kurwa, co za pojebana pogoda, e, to od razu widzę ten aspekt pod tytułem w sumie to fajnie, bo ta pogoda sprawi, że będę miał jeszcze większą satysfakcję z tego spaceru, bo przecież by mi się nie chciało chodzić i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No dobrze, znaczy można sobie powiedzieć, i ja, mam, ja tak do tego podchodzę, pewnie dlatego, że jest to mi po pierwsze bliskie, jest to moje, jest to dla mnie naturalne. Podchodzę do tego jako faktycznie do ważnego elementu, który mi pomaga w życiu. No, dlatego postrzegam to jako coś pozytywnego. Tak, znaczy myślę sobie, że naprawdę uważam, że ta cecha, e, która nazywa się staraj się znaleźć więcej szans niż, e, niż e, ograniczeń, powoduje, że faktycznie w naturalny sposób e, przychodzi mi znajdywanie okazji, e, nie stresowanie się i chyba na koniec dnia znacznie bardziej cieszę się tym życiem niż na nie e, narzekam. Ale czy mam przekonanie, że zawsze to jest dobre? Nie. E, Myślę sobie, że gotowość do tego, żeby jednakże skonfrontować się z rzeczywistością, e, nazwać ją taką, jak ona jest, dostrzegać te trudne rzeczy e, i na bazie tego się rozwijać, jest jedną z ważniejszych rzeczy, które, o których staram się powiedzieć. I teraz już od razu powiem jedną rzecz. Być może dla wszystkich, którzy mają naturalne tendencje do tego, e, zachęcam, żeby, żeby z tego e, zrezygnować. E, ponieważ faktycznie od jakiegoś czasu mam pełną świadomość e, swojej e, nieneuronormatywności, a mianowicie faktycznie okazało się, że po bardzo wielu latach jakby dealowania trochę z wewnętrznym niepokojem, że może jest tak, że funkcjonuję w sposób trochę bardziej e, zróżnicowany niż wiele innych osób. Pomyślałem sobie, dobra, czas zrobić jednakże pełną diagnostykę, w związku z czym faktycznie e, przeszedłem cały proces e, odkrywania e, siebie i faktycznie jakby no, w tej sytuacji okazało się, że jednakże ku zaskoczeniu nikogo jestem e, szczęśliwym gościem, który ma e, A D H D. Oczywiście jakby, ponieważ faktycznie nie zaburzenia e, skupienia, tyle <laughs> tylko, że skupianie się na zbyt dużej ilości rzeczy naraz, przypomnę, tym jest A D H D, powodują, że faktycznie jakby sobie pomyślałem, dobra, czas zrobić to, co robi większość osób w tym obszarze, czyli czas się wyedukować. Czyli w naturalny sposób znowu dla siebie kompulsywnie kupiłem większość dostępnych książek. E, zaczynam je czytać, niektóre do połowy, niektóre do trzydziestu procent, niektóre całe i to jest super fajnie. To, co jest generalnie istotne, to W większości tych książek pojawia się taka narracja trochę, że A D H D is your superpower, bo faktycznie jak każda jedna rzecz ma tam kilka dobrych rzeczy. Twoja zdolność do tego, żeby wchodzić w tak zwany hyperfocus w e, sytuacjach, które cię bardzo interesują, e, zdolność do e, e, faktycznie znajdywania rozwiązań i tak dalej, i tak dalej jest super fajna. Dlaczego o tym mówię? No bo jak każda rzecz, która, w którą zaczynasz wchodzić, zaczynasz ją też widzieć w świecie dookoła, a jak widzisz ją w świecie dookoła, no to pewnie coraz częściej o tym rozmawiasz z ludźmi. Tak? I w naturalny sposób dla mnie zdarza się coraz częściej, że rozmawiam ze swoimi kolegami, koleżankami. Bardzo często, no niestety w takiej jestem bańce, na stanowiskach menedżerskich, na wysokich stanowiskach menedżerskich. E, I po k- krótkiej obserwacji, czasami oni coś powiedzą między słowami o tym, że ha, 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 jak osoba z A D H D, robię to i to i to. I z nimi zaczynam rozmawiać o tym pod tytułem, dobra, a jak to jest u ciebie? Czy jesteś zdiagnozowany? Co, to, co ta diagnoza w tobie zmieniła? I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I odkrywam jedną bardzo ważną rzecz. A mianowicie, według mnie istnieje bardzo silna korelacja pomiędzy optymizmem a wypa- a wyparciem. I znowu, to nie jest coś, co jest w jakikolwiek sposób pewnie odkrywcze, bo myślę sobie, że każdy, kto się kiedykolwiek zajmował niedostrzeganiem problemów, wypieraniem problemów i tak dalej, to pewnie są dwa główne powody wypierania problemów. Jeden, jeden jest właśnie pochodną optymizmu, drugi jest pochodną lęku i generalnie jak nas to paraliżuje, nawet nie chcemy o tym myśleć. Ale chcę powiedzieć o tym, że faktycznie <laughs> odkrywam, że mam bardzo dużo kolegów, którzy są menedżerami i oni generalnie uważają, że ich A D H D jest spoko. Najczęściej dlatego, że a, po pierwsze osiągnęli sukces, taki obiektywny, zewnętrzny, czyli mówią sobie, mi to w sumie pora, pomaga w pracy. Tak, mam świadomość tego, że nie wiem, mam tendencję do prokrastynacji, odkładania rzeczy na ostatnią chwilę i dopiero właściwie działam w sytuacji, w której jestem przyparty do muru, ale całe życie mi to pomagało, bo dzięki temu nie uczyłem się regularnie do egzaminu, szedłem na sesję, uczyłem się w dwa dni i tak dalej, i tak dalej. I generalnie mówią, sobie śmieszkują o tym, mówią, że to jest super, ekstra i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Trochę moim zdaniem zapominając o jednej bardzo ważnej rzeczy. My nie jesteśmy sami. I mam takie przekonanie, że egocentryzm rozwojowy, który powoduje, że bardzo często zastanawiamy się nad tym, co mi to robi, zabija w nas coś, co jest moim zdaniem fundamentem rozwoju, a mianowicie myślenie sobie, co to robi innym. I mam naprawdę bardzo duże przekonanie, że my zadajemy sobie pytanie typu, nie wiem, będę się trzymał już w tej chwili, on to nie musi być tylko o tym, w jaki sposób A D H D wpływa na naszą efektywność, w jaki sposób wpływa na nasze podejście do egzaminów, w jaki sposób wpływa na nasze podejście do, e, e, do zadań, na nasze podejście do robienia prezentacji na czas, na nasze podejście do tego, czy umiemy wykonywać zadania, które są obowiązkowe, a jednocześnie nas nie kręcą, czyli w jaki sposób radzimy sobie z robieniem tego, co musimy zrobić w swoim życiu, w swojej pracy, a jednocześnie co nie jest naszym przedmiotem fascynacji i jak to jest, że niektórzy ludzie takie rzeczy robią normalnie, a my nie jesteśmy w stanie. I wszyscy mówimy, wiesz, ja sobie z tym dealuję i tak dalej, i tak dalej. Mówię, ej mordo, czekaj, stop. A może byśmy powiedzieli o tym i skoncentrowali się na tym, że to już nie chodzi tylko o to, jaki płacisz podatek od A D H D, czyli jak dużo rzeczy, nie wiem, w swoim życiu ci zgubiłeś. Ja na przykład moim ulubionym podatkiem, który płacę, jest to, że faktycznie regularnie e, musimy do wszystkich hoteli, w których jestem, wysyłać kuriera, żeby przywiózł moje rzeczy, e, bo zapominam wszystkich rzeczy, które jestem w stanie sobie wyobrazić. Gubię, marnuję czas na poszukiwanie. I tak dalej. To jest taki naturalny podatek, który pewnie dużo osób płaci. Ale największy podatek, i to powiem jedną <laughs> bardzo ważną rzecz, płacił zawsze mój zespół. Na szczęście mam takie przekonanie, że są diabelnie mądrzy i dość szybko to odkryli i opanowali, ale powiedzmy sobie szczerze, duża część, nie mówię, że wszyscy, ale osób z szybką koncentracją na nowych rzeczach, co jest charakterystyczną cechą tego, tej sytuacji, jest po prostu chujowymi szefami. Jest najgorszymi szefami dla swoich zespołów, jakie można sobie tylko wyobrazić. Dlaczego? Bo mamy tendencję do a. zmieniania zdania, zmieniania priorytetów w istniejących projektach i wrzucania ludziom na głowę coraz to nowych pomysłów. Bardzo często zapominając o tym, co jest nasz charakterystyczną rzeczą, tak, tendencja do gubienia to nie jest gubienie tylko rzeczy fizycznie, ale gubienie również pomysłów, że sami im kazaliśmy to robić. Znaczy, jak miałbym zobrazować siebie jako menedżera, to byłem klasyczną osobą, która wpadała w poniedziałek do firmy, organizowała spotkanie ze sobą, zespołu. Pomimo zaplanowanej agendy tego spotkania, w trakcie spotkania przychodziło mi do głowy spontanicznie, bo znaczy w naturalny sposób dyskusja i, spo-, i, e, e, prognoz-, i, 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 i rozmowa powodują, że wpadasz na genialne pomysły w twoim rozumieniu. Rozdawałem te, zespo-, te, te pomysły w zespole. Prosiłem ludzi, żeby się nimi zajmowali. Po czym w naturalny sposób już w połowie tygodnia zadawałem im pytanie właściwie, dlaczego oni to robią i właściwie co, co, co sprawiło, że oni wpadli na taki idiotyczny pomysł, żeby to robić. Na szczęście miałem, mam takie trochę przekonanie, wystarczająco dużo zaufania w zespole, że mi powiedzieli, to był twój pomysł. A w poniedziałek rozpierdzielałem im cały świat, bo im kazałem robić coś zupełnie innego.
I wiecie co? Jak się o tym mówi teraz tak na głos, czasami jak mówię na głos, to osobom, z którymi sobie rozmawiam o tym, to oni mówią: Wojtek, dobra, to tak jest, wiesz, że tak funkcjonujemy, ha, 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 hi, hi, hi. I tu pojawia się moje magiczne, ale przecież mamy inne zalety. I odpowiedź moja jest prosta. Przy całym moim szacunku dla dobrych i mocnych stron. Tak, mocne strony polegają na tym, aby zastanawiać się, w jaki sposób w swojej codziennej pracy możemy wykorzystywać rzeczy, które naturalnie otrzymaliśmy od świata. Tak, w jaki sposób <laughs> możemy wykorzystywać swoje talenty. Jeżeli mamy faktycznie, nie wiem, więcej naturalnego optymizmu, to pewnie dobrze byłoby, żebyśmy pracowali przy kreowaniu nowych pomysłów, szukania nowych rozwiązań i e, nie wiem, sprzedaży, która jest oparta o ciągłe odrzucenie i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli mamy w sobie więcej, nie wiem, krytycyzmu, jesteśmy takim naturalnym krytykantem, to możemy przejść do działu kontroli, analiz, weryfikacji jakości. Pewnie ja w dziale jakości jakiejkolwiek firmy bym się kompletnie nie odnalazł, bo bym w sumie powiedział, że nie wiem, produkt jest w połowie dziurawy, ale z drugiej strony w połowie jest dobry, więc jest okej. Czy naprawdę jestem w stanie sobie wyobrazić, jakbym pracował, nie wiem, w dziale jakości samochodów i by zjeżdżało z taśmy produkcyjnej z trzema, z trzema, znaczy bez jednego koła, ja bym mówił dalej, że trzy są, tak? Znaczy w sumie to jest okej, ma wie, większą część kół ma, więc okej, możemy sobie iść do przodu. To oczywiście to jest cecha, która pomaga w wielu rzeczach, w wielu sprawach, tak? Ale kurwa nie w, w sytuacji, w której jesteśmy w miejscu związanym z jakością. Dlaczego o tym mówię? Bo ja mam takie przekonanie, że jest, im jesteś wyżej w organizacji, i to nie jest znowu moje jakieś przekonanie, tylko to jest po prostu pewnie coś, co jest zbadane od, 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 odkąd tylko pamiętamy, e, czyli król jest nagi. Im jesteś wyżej w organizacji, tym rzadziej ludzie ci mówią e, pewne rzeczy wprost. I najprawdopodobniej jak jesteś <laughs> ważnym menedżerem, to już dawno na przykład nie usłyszałeś od swojego zespołu: kurwa, dezorganizujesz nam pracę. Mieszasz i tak dalej. I teraz dlaczego ja naprawdę o tym mówię? Bo mam przekonanie, że my bardzo często rozwojowo myślimy o sobie, czyli co mi to robi. Jak odkrywamy pewne rzeczy, typu właśnie w jaki sposób pewna cecha, którą mamy, czy jest to cecha temperamentu, czy tak jak tutaj mówimy, pewnego rodzaju disorder, zaburzenie i tak dalej, wpływają na mnie. A wpływa, zadawajmy sobie częściej pytanie, jak to wpływa na relacje z innymi ludźmi. Bo to jest chyba taka rzecz, która moim zdaniem jest dla mnie osobiście oczywiście szalenie istotna, żebyśmy jednakże myśleli o tym, jak budować dobre i skuteczne zespoły, ale z drugiej strony jak konfrontować się z informacją zwrotną na bazie swojej efektywności z perspektywy innych ludzi. Bo ja oczywiście kocham takie historie, w których siadamy sobie z różnymi ludźmi, z którymi rozmawiamy i na przykład będę sobie o tym mówił, mi na koniec dnia już dzisiaj to moje A D H D nie przeszkadza. Ja mówię, zajebiście, tobie nie, a pozostałym? A jak twoja żona? A jak twój mąż? A jak twoja partnerka? A jak twój partner? A jak twoje dzieci? A jak twoi pod-, współpracownicy? A jak ludzi, którymi, a jak ludzie, którymi zarządzasz? I mam takie naprawdę przekonanie, że my bardzo często sobie nie, lub też zbyt często, nie wiem czy bardzo często, może to jest rzadko, ale i tak moim zdaniem za często, nie zadajemy tych pytań. Jak to wpływa na innych i jak inni to też mogą odbierać. To co? To jest dla mnie pierwszy temat na dziś. A dzi-, a drugi? E, drugi jest trochę pochodną tego, a właściwie też jest zaproszeniem Was do pewnego rodzaju dialogu, e, ze mną. E, a mianowicie, to jest ciekawe, w środę, ci, którzy obserwują mnie regularnie, wiedzą, że co środę wypuszczamy podcast Dobra Rozmowa. Spektakularny. Moim zdaniem naprawdę jest to wyjątkowy podcast, ale mamy taki pomysł sobie trochę, że będziemy w ramach tego podcastu też starali się łączyć światy. Tak, czyli dokładnie pokazywać na przykład grupy zawodowe, które mamy przekonanie, że są oparte o dużą ilość stereotypów i te stereotypy wynikają tylko i wyłącznie z tego, że patrzymy na nich z zewnątrz, że nie jesteśmy w środku, a to powoduje, że na przykład nie rozumiemy pewnych rzeczy. Tak? I w ostatnim odcinku postaraliśmy sobie nagrać odcinek o kierowcach samochodów ciężarowych, w dużej mierze kierowców zawodowych, bo mamy takie wewnętrzne przekonanie, przynajmniej ja mam, że bardzo często narzekamy na nich na drodze, mówimy, że to są łotry, łobuzy, oszusty, e, oszuści, wy, ob, klniemy na nich, a nie zadajemy sobie trochę pytania pod tytułem dobra, a w sumie jak wygląda ich praca? Tak? Jakby w sumie dlaczego ten człowiek na przykład nie ma takie duże ciśnienie, żeby zdążyć na czas, bo nie wiem, czy on nie może się spóźnić na przykład do, do domu te piętnaście minut tak jak ja, czy nie może jechać inaczej, spokojniej i tysiąc innych rzeczy. Odpowiedź jest bardzo często nie może, bo jak się spóźni, to nie będzie dla niego piętnaście minut, tylko będzie musiał kręcić pauzę przed powrotem do domu, czyli będzie musiał robić odpoczynek, bo tak mu wyjdzie z tachografa i zamiast przyjechać piętnaście minut później, przyjedzie dwadzieścia cztery godziny później lub czternaście godzin później i, i tak dalej, i tak dalej, w zależności od tego, jak to wygląda. E, nie chcę spoilerować całego odcinka. Natomiast po tym odcinku pojawiał się taki moment, że dostaliśmy od kilku kierowców e, Takie wiadomość z podtytułem: miałem duże oczekiwania od tego odcinka, trochę się zawiodłem, nikt mnie nie rozumie, on nie przedstawia i nie oddaje w stu procentach mojego życia i moich problemów. I ja sobie pomyślałem wtedy, ej, rozumiem, skąd się bierze ta frustracja. Czy uważam, że ona jest uzasadniona? Nie, na szczęście jeden z e, ludzi napisał do mnie, strasznie sympatyczny człowiek, za co mu bardzo dziękuję. Powiedział, hej, chciałem ci powiedzieć, że te, słuchałem tego odcinka, słuchałem go właśnie z dużą nadzieją. Moim zdaniem on nic nie zmieni, bo nie spowoduje, że na drodze kierowcy samochodów ciężarowych i osobowych będą się bardziej szanować. Ja mówię, okej, ale ja nie mam ambicji, żeby zmienił, że także wszyscy będą się szanować. Bo mówisz, że nic nie zmienisz, to sugeruje trochę, że oczekuję, żeby zmienił wszystko. Ja mówię, wiesz co, prawdę powiedziawszy, jeżeli dzisiaj ten szacunek byłby na poziomie, nie wiem, dwanaście i pół procent, to jeżeli będzie dwanaście przecinek siedem i, i wzrośnie o dwa promile, to ja dalej uznam, że jest okej. Naprawdę nie mam nawet ambicji tego, żeby coś było na sto procent. Ja chcę iść kon- konsekwentnie do przodu. Nawet jeżeli dzięki temu odcinkowi minimalnie się zrozumiemy lepiej, to i tak będzie okej. I naprawdę ta, ta rozmowa refleksyjnie była taka trochę pod tytułem, kurde, ej, ale to naprawdę jest tak, że jak ty coś robisz, to nie znaczy, że chcesz mieć od razu maksa? Ja mówię, no nie, no jakby zależy mi na tym, żeby było lepiej. Lepiej nie oznacza najlepiej na świecie, tylko lepiej niż było wczoraj. Każdego dnia troszeczkę lepiej. Ale druga rzecz, która się pojawiła właśnie w ramach tych rozmów, to ludzie mi mówili, dobra, ale bo to nie była też moja perspektywa. My im najczęściej odpowiadamy, dobra, a czy nagrałeś głosówkę? A czy podzieliłeś się tym, co chciałbyś, żeby tam było? Bo na koniec dnia Dobra Rozmowa to jest jeden z takich podcastów, w których my prowadzimy dialog ze słuchaczami. I mam takie trochę przekonanie, że jestem w takiej pułapce w ramach tej, tej, tych copiątkowych rozmów, bo to jest do tego i do brzegu, że ja sobie zgaduję trochę, o czym mogę wam odpowiedzieć. Oczywiście jest to dla mnie bardzo komfortowe i lubię z tym dealować, bo to oznacza, że sobie mogę mówić trochę o dowolnych rzeczach i bardzo dziękuję w ogóle całej ekipie Powerwalka, Mateuszowi i wszystkich dookoła, że mi na to pozwalają. E, czyli, że mogę sobie mówić o tym, co mi trochę się wydarzyło w ciągu ostatnich dwóch tygodni, ale chcę pójść o krok dalej. Również dlatego, że jestem leniwy i żeby nie musieć tylko i wyłącznie się zastanawiać, co u mnie, chciałbym też wiedzieć, co u was. Czyli mieć większą pulę problemów i wyzwań, z którymi, o których mógłby, moglibyśmy rozmawiać. W związku z czym zachęcam was, żebyście, żebyśmy kontynuowali taki zwyczaj, że ja widzę komentarze na Na YouTubie, właściwie chyba na Spotify też mogę widzieć. Więc jeżeli Wam się pojawia jakiś komentarz i chcielibyście, nie wiem, żeby rozwinąć jakiś wątek, to bardzo proszę napiszcie w komentarzach pod filmem. Ja będę sobie regularnie do, do tego wracał, zaglądał i będę chętnie odpowiadał trochę na Wasze pytania, czyli takie, zróbmy takie A M A, Ask Me Anything, Q and A. Będę sobie faktycznie o tym rozmawiał. Pamiętajcie, obszarem mojej specjalizacji na koniec dnia jest psychologia sukcesu, czyli psychologia zdrowia. W dużej mierze pracuję ze sportowcami i z biznesem. O tym staram się rozmawiać i o tym mówić. No to co, piszcie w komentarzach, o czym byście chcieli mówić. Ja już tak trochę sobie tutaj stoję, o, muszę zasłonić tablicę rejestracyjną tego auta, bo później ktoś powie, o, pokazałeś tablice rejestracyjne. Stoję już pod sklepem, żeby kupić poranne bułeczki. Życzę Wam bardzo fantastycznego piątku. Mam nadzieję, że się wczoraj nie objad-, nie objedliście za bardzo pączkami i nie bolą Was brzuszki od tłuszczu i cukru. E, fantastycznego weekendu i widzimy się za dwa tygodnie w Polsce, w piątek. To już będzie piątek marcowy, e, właściwie w połowie marca, więc mam nadzieję, że już będzie przepięknie. A światło, które w tej chwili jeszcze mam cały czas na telefonie, które mnie trochę doświetla, będzie już kompletnie niepotrzebne, bo już będzie bardzo jasno. Dziękuję Wam bardzo. Fantastycznego piątku.